No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i wiem, że na taki materiał czekacie. Pytacie o to wszędzie, nawet prywatnie potraficie o to pytać, żebym tak, wiecie, realnie, szczerze powiedział, co o tym myślę. Więc dzisiaj moja opinia o nowym Battle Royale'u na rynku, Battle Royale'u od Battlefielda o nazwie redsec, który na pewno już widzieliście, być może wielu z was już e, samych grało. E, opinia, prócz tego, że moja, to też musi być tutaj rozpatrywana z takiej kategorii, że gracz Warzone, weteran Warzone, fanboy Call of Duty gra w tego Redseca, w Battlefielda w dalszym ciągu. Także moi drodzy, o ile to będzie miało znaczenie w kontekście takich moich preferencji, bo nie bez powodu przez całe życie grałem w Call of Duty, a nie Battlefielda, o tyle na maksa obiektywnie tego Redseca zaraz wam tutaj zrecenzuję w cudzysłowie, bo nie jest to jeszcze taka pełnoprawna ocena. Ona może się poprawić albo pogorszyć, w zależności od tego, jak ten redsec będzie rozwijany. Tak czy siak, nim przejdę do meritum, czyli właśnie tej mojej opinii, to proszę was o to, żebyście dali znać w sekcji komentarzy, jakie materiały z Redseca teraz chcecie. E, czy chcecie jakieś poradniki do ustawień kontrolera, poradniki do gry, czy stricte takie entertainment content z, z właśnie tej, tej gierki, wiecie, jakieś mecze, wyzwania i tak dalej, i tak dalej. Będę też wdzięczny oczywiście za łapkę w górę, jeżeli to dla was nie problem, i podbicie filmu, jeżeli macie taką opcję. A ja, moi drodzy, przechodzę bez owijania w bawełnę do konkretów, bo powiem wam tak, gdy myślałem sobie jeszcze przed premierą Redseca o właśnie tym Battle Royale'u, to byłem, to byłem nie dość, że pełen ekscytacji, ale też obaw. Obaw dlatego, że ja znam samego siebie najlepiej na świecie. Co jest oczywiste, tak? Każdy o sobie wie e, nieco więcej niż inni, którzy mogą to oceniać przez pryzmat filmów, streamów e, czy w ogóle jakichś innych obserwacji. Więc ja z tyłu głowy miałem to, że bardzo trzymam kciuki, by ta gra była po prostu dobra, ale bardzo się bałem tych standardowych dla Battlefielda rzeczy, czyli prędkości poruszania się, a movementu, jak zwał, tak zwał, a użyteczności pojazdów w gameplayu, tego bluma przeklętego, e, który w tej grze występuje, e, systemu, który powoduje, że bez względu na to, jak dobrze celujecie, to nie macie gwarancji, że kule trafiają tam, gdzie chcecie, by trafiały, tam, gdzie celujecie, gdzie powinny trafiać. Więc bałem się, ale byłem po- podekscytowany. I już teraz mogę wam powiedzieć, że moje pierwsze wrażenia, gdy zagrałem w Redseca, były bardziej pozytywne niż przypuszczałem, że będą. E, raczej byłem nastawiony na nie zawód, ale na jakieś takie ale, nie? W cudzysłowie ale związane z tą grą. Tymczasem Wydaje mi się, że ja już sobie przerobiłem w głowie to, że to nie jest Call of Duty, więc ja nie mogę wymagać tych rzeczy, które wymagam w Call of Duty. A Redseca porównałbym, moi drodzy, tak bardzo przyziemnie, najbardziej do czego? Do Warzone dwa zero za czasów Al-Mazrah, do premiery właśnie tej gry, do stylu gry, tak powiedzmy. A, no i co to oznacza? Że nie mogę powiedzieć, że kocham Redseca, bo wówczas nie miałoby sensu y, moja cała narracja i płacz przez cały okres Warzone dwa zero. E, więc no tutaj jakby nie bądźmy aż takimi hipokrytami, tak, że ktoś, kto w Warzone dwa zero e, bawił się średnio albo nawet fatalnie, nagle będzie mówił, że w Redsecu bawi się fenomenalnie. No nie, no ja się fenomenalnie w Redsecu nie bawię, bo nie jest to do końca taki ty- typ rozgrywki, jaki ja preferuję. Natomiast nie oznacza to, że redsec jest syfem, gównem, jakimś nieporozumieniem. Absolutnie nie. Powiem więcej. Uważam, że redsec jak na premierę wygląda naprawdę nieźle. Oczywiście nie wszystko tutaj bangla. E, zaczynając od według mnie jakiegoś bardzo nieprzyjemnego problemu z rejestracją pocisków. Być może to jest związane z tym bloomem, który się glitchuje, bo to już nawet w podstawowej wersji Battlefielda sześć e, występowało. E, Być może to jest jakiś problem z serwerami, nie wiem, ale jest coś nieprzyjemnego e, i taki pozostaje taki niesmak w wielu pojedynkach związanych właśnie z jakimś problemem z rejestracją pocisków. To jest bardzo frustrujące, bo czas zabicia w tej grze jest diametralnie szybki, więc gdy tutaj ci nie zarejestruje kilku pocisków w pojedynku, a przeciwnikowi tak, to zawsze pojedynek przegrasz. Nie ma tutaj miejsca na reset walki w wielu przypadkach, dlatego jest to, bym powiedział, tak bardziej wyniesione w górę ten feeling. Natomiast prócz tego rzekłbym, że premiera była, tak jak już na wstępie powiedziałem, lepsza niż przypuszczałem, że będzie. Także ja nie mogę złego słowa od tej strony powiedzieć. Technicznie nie ma tutaj rewelacji, ale nie ma też tragedii. A mogła być tragedia. Do tragedii jesteśmy jak najbardziej przyzwyczajeni przez ostatnie premiery różnych rzeczy w Warzone, które były. Tutaj coś takiego nie wystąpiło. Nie było czegoś, co by mnie od razu zniechęciło do tej gry, więc jakby pod tym kątem nie mogę się czepiać i czepiać się nie będę. Natomiast właśnie o całym odrębnym aspektem jest cały plan twórców na tego Battle Royale'a. Tutaj e, jest zupełnie inaczej niż w Warzone. Możemy porównywać Warzone do Redseca, bo to w dalszym ciągu jest strzelanka. Strzelanka, w której e, główną rolę odgrywa mimo wszystko strzelanie się i zabijanie. Natomiast no, trzeba być naprawdę niepoważnym, żeby od razu nie dostrzec potężnych różnic w gameplayu między Redsekiem a Warzone. E, więc e, bez względu na to, czy komuś się podoba bądź nie redsec, nie oznacza to, że automatycznie ta opinia o Redseku rzutuje na Warzone. Może się komuś podobać Warzone, może podobać się redsec. To nie są takie same gry i to jest bardzo duży plus. Do tego teraz chciałbym przejść. Redsec jest dla mnie unikalnym doświadczeniem płynącym z grania w Battle Royale. A wcześniej zawsze inaczej podchodziłem do grania właśnie w B R-ki. Często to było oparte, no głównie ze względu na Warzone, o jakąś walutę, którą się gromadziło, wydawało potem na jakimś sklepie i w ten sposób ulepszało swoje możliwości w meczu. W redsec jest to oczywiście zrobione inaczej, mamy te misje, e, mamy mm, różnego rodzaju nagrody za te misje, które właśnie ulepszają wasze możliwości w spotkaniu e, i tak dalej, i tak dalej. E, nie mamy e, totalnie możliwości takiego ślepego wykupywania w kółko e, ludzi, gdy mamy po prostu, e, wiecie, z-, zestakowaną ilość gotówki. Tutaj naprawdę życie ma zdecydowanie większą wartość, więc jest taki bardziej battle royalowy feeling. A powiedziałbym, że redsec jest bardziej Battle Royalem niż Warzone był kiedykolwiek. To znaczy tutaj mam wrażenie, że faktycznie trzeba nieco bardziej uważać ze wszystkim, co się robi w meczu. W Warzone, szczególnie jeżeli jesteś na bardzo dobrym poziomie, jeżeli chodzi o umiejętności, wiele rzeczy uchodzi na sucho, bo nie dość, że możesz movementem zresetować, e, pojedynek, nawet jak ktoś cię zaskoczy, a masz dobry movement, to wiesz, resetujesz pojedynek i jakby nie ma, nie ma problemów. Tutaj nie dość, że pojedynku raczej nie zresetujesz, to jeszcze jak zginiesz, dużo ciężej jest wrócić, a bo trzeba spędzić, e, tam tą określoną ilość sekund na tych wieżach rozmieszczeń, e, co też nie jest w ogóle takie proste i bym powiedział e, dobre do robienia w meczu, bo to jest takie trochę proszenie się o kłopoty, gdy aktywujesz te wieże rozmieszczeń. Wiecie, o co chodzi. Tutaj życie ma większą wartość. Mi się to generalnie podoba, że życie ma większą wartość. Mi się to podoba, że gra się różni od Warzone. To jest coś, o czym chyba mało mówiłem, ale podświadomie też, tak mi się wydaje, na to liczyłem, że gra będzie jednak miała inny feeling niż Warzone i na szczęście ma. Natomiast ten feeling no nie będzie nigdy dla mnie tym ulubionym feelingiem, bo ja po prostu jestem fanem Call of Duty, tak? I, i nie mogę tutaj nagle, e, tego w sobie zmienić. Nawet nie za bardzo bym chciał to zmieniać. Natomiast tak jak powiedziałem już na samym początku, to wcale nie rzutuje na moją opinię o tej grze. Ja po prostu jestem świadomy tego, że to nie jest do końca Battle Royale, który miał trafić w moje łaski. To nie jest Battle Royale, który miał mnie aż tak zainteresować. Yy, odpowiedzcie sobie szczerze, każdy przed lustrem, czy gdyby Warzone było teraz w absolutnym piku, latalibyśmy po jakichś zajebistych update'ach na Verdańsku, ze świetnym movementem, z jakimiś fajnymi nagrodami w, w, w eventach, to czy wtedy zainteresowalibyście się Redsekiem? Bo ja sobie tak szczerze przed lustrem odpowiedziałem i odpowiedź była prosta. Sprawdziłbym Redseca, ale gdyby on był taki, jaki jest teraz, a Warzone byłoby w takim piku, o jakim teraz się rozmarzyłem, to grałbym w Warzone'a na pewno. Natomiast ogromnym plusem Redseca jest to, że wyszedł teraz, więc w momencie, gdy w Warzone się nic nie dzieje i ja przymykam po prostu oko z tyłu głowy, mając też to, że to nie jest do końca to, co kocham, ale jest to nowe doświadczenie, jest to jakaś unikalna rozrywka dla mnie w tym momencie, więc ja potencjalnie bawię się lepiej, niż bym się na pewno bawił, gdyby Warzone było w takim miejscu, w jakim być powinno. I myślę, że to jest kluczowa kwestia też w ocenie tych dwóch Battle Royali, które, tak jak powiedziałem, nie do końca można ze sobą porównywać tak na wszystkich płaszczyznach, że redsec słabym Battle Royalem nie jest, jest mu bliżej do dobrego niż słabego, natomiast bardzo zakłamaną opinię o tej grze mają osoby, które zapominają o tym, jak długo Warzone już jest na rynku, jak bardzo on się ludziom przejadł i jak fatalnie był wspierany od dłuższego czasu, więc no tak to widzę. Ludzie też na pewno e, domagają się ode mnie takich jasnych statementów i ja nie boję się tego powiedzieć, zresztą odpisuję regularnie gdzieś tam na fanpage'u na Facebooku e, na takie komentarze. A gdybym miał porównać premierę Warzone'a w dwa tysiące dwudziestym roku do premiery Redseca teraz, to uważam, że Warzone zrobił większe wrażenie na mnie i na przeciętnym graczu również. A wynika to na pewno też z tego, kiedy akurat Warzone wychodziło, wiadomo, pandemia i generalnie Warzone wyszło, w, w, wyszedł jako taki pierwszy bardzo, bym powiedział, widowiskowy Battle Royale militarny, więc to też na pewno rzutowało mocno na odbiór tamtej premiery. Co nie oznacza, muszę to podkreślać, bo niestety jest bardzo dużo osób, które nie potrafią słuchać ze zrozumieniem, jak czegoś im wypisz, wymaluj, nie przedstawisz, to będą to rozumieli źle, niestety. Nie oznacza to, że ja premierę Warzone'a uważam za bardziej udaną niż premierę Redseca, że redsec jest gorszym Battle Royalem, bo tak jak powiedziałem przed chwilą, a to są dla mnie dwie różne bijarki. I Powinny ze sobą współistnieć, jedna powinna napędzać drugą, ale koniec końców nie ma takiej sytuacji, że ty zajebiście bawiąc się w Warzone będziesz rezygnować z Warzone na rzecz Redseca, bo tu jest zabawa taka sama, ale na przykład optymalizacja jest lepsza. Nie. Ty musisz, ty będziesz zawsze coś bardziej preferował i to jest właśnie piękno tej rywalizacji, że ona nie jest jeden do jeden. Ona, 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 że tak powiem, jest tago, odgórnie, bo mówimy o B R C od Battlefielda, B R C od Koda, zawsze te dwie serie ze sobą, e, chcemy bądź nie chcemy, były i będą porównywane. E, natomiast no, dla mnie to jest piękne, że ktoś e, po prostu czasami może mieć ochotę pograć szybciej, a tak bym powiedział bardziej mm, fragi w Warzone, a drugiego dnia będzie miał ochotę zagrać troszkę spokojniej, troszkę bardziej taktycznie i zagra sobie w Redseca. I to jest super. Dlatego e, jeżeli miałbym ten mój dzisiejszy wywód kończyć, bo to, bo to są, wiecie, takie wrażenia na gorąco, tak? To, to tak jak mówię, nie jest jeszcze pełnoprawna ocena tego Redseca w moich oczach, bo według mnie ta gra może bardzo urosnąć i ja w niej widzę spory potencjał. Natomiast jeżeli miałbym tu i teraz to wszystko ocenić, to powiem, że doskonale zdaję sobie sprawę, że redsec nie jest do końca pode mnie, ale uważam, że to jest bardzo udana premiera Battle Royale'a od Battlefielda. Premiera, która, jak to zresztą dosłownie chwilę temu powiedziałem, ma ogromny potencjał do tego, by stać się czymś wielkim. Teraz obecnie nie uważam, by jeszcze takie wielkie było, bo tych takich mini błędów i różnego rodzaju rzeczy tej grze brakuje. E, główne tutaj jakby problemy mam już nie tyle co od strony technicznej, ale nawet takiej stricte wizualnej, e, takie, że nie wiem, e, jakiekolwiek odwiedzanie budynków jest, jest takie po prostu nieprzyjemne. Nie wiem, te budynki wyglądają jak, a, jak niewykończone, jakby tam nie ma jakichś tekstur dodatkowych w tych budynkach. No dosłownie jakbyś postawił w jakimś blenderze budynek, a wrzucił tam stół, lodówkę i trzy kwiatki. I takie mam uczucie biegając po tych budynkach. Z drugiej strony, co redsec robi fenomenalnie, ta burza ognia, która otacza całą mapę, no to wygląda potężnie, to robi takie wrażenie, jakie zawsze chciałem, by właśnie te domykające się zonki robiły. Ty boisz się stać obok tego, wejść to tam w ogóle nie możesz, bo wiesz, że zginiesz, więc to, to daje fenomenalny ogólnie feeling, nie? Taką ekscytację i takie poczucie zagrożenia nie tylko ze strony innego przeciwnika, ale po prostu z tej strony środowiskowej, że ten ogień cię swajcy tam na wiór. Więc to, to jest topowo zrobione, nie? E, dosyć się też, moi drodzy, muszę powiedzieć, że zawiodłem pod tym kątem w Redsecu, że gdy ja zawsze słyszę Battlefield, to w głowie mam ogromne tryby, wieloskalowe wojny, ogromne mapy. Tymczasem RedSec i ta mapa, ja nie sprawdzałem dokładnie porównań, ale zdaje się mi być mniejsza niż Verdańsk, albo podobna do Verdańska, minimalnie będąc mniejszą, i tylko stu graczy. Wydaje mi się, że Battlefield zasługuje i powinien dążyć do tego, by RedSec był rozwijany również pod kątem ilości graczy na mapie. Gdy ja pierwszy raz usłyszałem o Battle Royale od Battlefielda, to moją pierwszą myślą było to, że tutaj będzie dwustu graczy minimum, a i mapa będzie jakaś potężna, że ty bez wzięcia samochodu nie masz co w ogóle rotować z jednego miejsca na drugie, bo będzie taka, będzie jakby taki obszar do pokonania, że pieszo to tam oszalejesz. E, tymczasem dostaję coś niepasującego do Battlefielda. Chodzi mi o rozmiar tego Battle Royale'a, ale to jest takie czepianie się, bo ja taki pogląd o Battlefieldzie miałem. To nie jest, to nie rzutuje na sam odbiór gry, tylko że ja gdzieś tam podświadomie oczekiwałem, że to będzie dużo większe, nie? Z dużo większym rozmachem zrobione, co nie zmienia faktu, że no jakby wpływu na gameplay tak jeden do jeden to nie ma, nie? No bo, bo jakby stu graczy na wielkość tej mapy, którą mamy, czyli ten Fort Lyndon, a pasuje, tak? Mapa jest dobrze zaprojektowana. Prócz tych budynków i mam wrażenie takich miejsc, gdzie widać, że jest troszkę niedokończone to w niektórych miejscach. Mapa jest dobrze zaprojektowana, podoba mi się skybox, oczywiście to słońce trochę przeszkadza e, przy widoczności, ale ta widoczność w Battlefieldzie według mnie zawsze taka była, jak jest tutaj, a nie ma też co wymagać ja, jakichś tutaj update'ów, które będą wyróżniały postacie na tle otoczenia, bo Battlefield mi się kojarzy z taką grą, gdzie ten kamuflaż odgrywa realną rolę kamuflażu w wojnie, czyli no każdy chce być jak najmniej widoczny, tak? I raczej taki przeciętny fan Battlefielda chce e, mieć zastosowanie kamuflażu takie, jakie ma kamuflaż, niż gdzieś tutaj e, lepiej widzieć w, po prostu każdego, co za tym idzie również e, samemu być bardziej widocznym dla innych. E, więc to są takie, wiecie, przytyki delikatne z mojej strony, ale tak jak mówię, ja sobie to przerobiłem w głowie. RedSec a, zrobił na mnie duże wrażenie na tej premierze dzięki tej destrukcji otoczenia, dzięki tej burzy ognia, która po prostu niszczy wszystko na swojej drodze. E, no i, i również gameplay jest tutaj mimo wszystko nieco szybszy niż myślałem, że będzie. Myślałem, że będzie jeszcze bardziej klocowato. Oczywiście jest potężnie klocowato, ale no to jest Battlefield, więc jak bardzo będę się na to cały czas wkurzał, bo ja chcę coś zrobić szybko e, i łapię się na tym, że za szybko chcę coś zrobić i to e, jak w Call of Duty pomaga, tak tutaj jesteś od razu sprowadzany na ziemię i nie możesz, e, że tak powiem, na tej takiej szybkości w ruchach opierać swoich pomysłów w każdym pojedynku. Czasami musisz po prostu Przykucnąć, stanąć, poczekać, a nie tylko, kurde, zmieniać miejsce, z którego wychylasz, tu się kewować, bla, bla, bla. No nie, no trzeba totalnie inaczej w to grać, a więc jak bardzo będę się na to cały czas denerwował, bo mam nawyki po prostu z Call of Duty, tak według mnie tak to powinno mimo wszystko w tej grze wyglądać, nie? No jakby to ta klocowatość, jakakolwiek by nie była, pasuje do Battlefielda, nie pasuje do Koda i to w Warzone, moi drodzy, musimy wymagać, by gra nie była klocowata, a nie w Redsecu. Oczywiście ja bym się tu nie obraził, gdyby przyspieszyli niektóre animacje. Po, powiem więcej, bardziej by mi się ta gra spodobała, gdyby przyspieszyli, ale nie chciałbym, żeby z Redseca zrobili zaraz Warzone i bieganie za fragami. Tutaj mam wrażenie, że dużo większą wartość ma po prostu e, szanowanie swojego życia niż potencjalnie wyeliminowanie e, cztery razy więcej wrogów, a więc tak jak jest w Warzone obecnie, to i to ma swoje plusy, natomiast fajnie, że jest ta różnica widoczna. Widzowie, dajcie też prócz tego, tej mojej początkowej prośby w tym filmie e, o, o, o tym, co chcecie oglądać z Redseca na kanale, to dajcie też znać, jak wy oceniacie Redseca, jak w waszych oczach ta gra wypadła. No i No i kurde, czekamy na rozwój sytuacji. Ja mam nadzieję, że oni poważnie będą traktowali tę grę. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie jakichś półśrodków i wytoczą potężne działa w tym Redsecu już lada moment. Mam na myśli tutaj fajne aktualizacje. A turniejowo ta gra widowiskowa w jakimś sensie będzie, ale według mnie ten gameplay, który jest w Redsecu, nie nadaje się do e, e, rywalizacji. E, jest przy, głównie przez tego Blooma za dużo rzeczy R N G, ale jakby pomimo tego wydaje mi się, że tutaj zaraz wejdziemy w okres taki, że będą ogromne turnieje w tym Redsecu robione, a zobaczycie, że wtedy to jeszcze bardziej zostanie spopularyzowane i wtedy jestem właśnie ciekaw, jak twórcy zareagują na ten potencjalnie sukces, jaki redsec osiągnie, bo wydaje mi się, że jeszcze na ten moment o sukcesie tej gry mówić nie możemy. Ja tam widziałem oceny na Steamie bardzo negatywne, nimi się też nie ma co sugerować, bo na pewno nie jest tak źle, jakby na to te oceny wskazywały, ale z drugiej strony wydaje mi się, że bardziej ludziom e, spodobał się Battlefield sześć niż spodobał się Battlefield redsec. No i teraz właśnie pytanie, co oni z tym zrobią? Jak potencjalnie e, planują tego Redseca rozwijać i co w sytuacji, gdy redsec na przykład wejdzie na wyżyny swojej popularności i generalnie będzie ogromny hype wokół tego, nie? To jest właśnie ten taki punkt zwrotny, który może jeszcze bardziej wszystkich do Redseca zbliżyć, a może totalnie zniweczyć całą premierę e, udaną, raz jeszcze powtórzę, tej gry, która miała miejsce dosłownie kilkadziesiąt godzin temu. Widzowie, dajcie znać o tym wszystkim, co o czym wspominałem, łapka w górę, subskrypcja, żeby was nie ominęły filmy, a ja zapraszam na streamy. Codziennie staram się streamować właśnie na razie Redseca, e, szlifuję swoje umiejętności, robimy winy regularnie, no i badamy, badamy nowego Battle Royale'a na rynku. Dzięki za dzisiaj, do zobaczyska, mówi Goldzor, na razie.